Witam serdecznie na moim kanale ponownie po jakimś czasie. E, dzisiaj zabiorę was nad morze po prostu. Nie wiem jeszcze, czy to będzie Hel, czy może inna miejscowość, ale na pewno jedziemy nad morze. E, jak widzicie, auto już inne niż ostatnio. Ostatnio miałem trochę roszady e, z autami i tak e, zmieniając tego Range Rovera na później chyba Forda Galaxy, z tego co pamiętam. Powiem wam szczerze, kompletna klapa i zawiodłem się strasznie. Młodszy niż ten Range Rover, bo to był chyba dwa tysiące jedenasty? dziesiąty, dwunasty, już nie pamiętam, no ale nieważne. To kompletnie nie spełniło moich oczekiwań. Niby fajne spalanie, bo tam około pięciu litrów, ale usterkowość i wszystko takie delikatne. Nie wiem, jakoś tutaj cała pozycja za kierownicą jakby nie, nie przemawiała do mnie, ale mniejsza, mniejsza z tym, mniejsza o tym aucie. Dzisiaj jedziemy nad morze, jak wspomniałem wcześniej, nowym autem. Mam już go jakiś czas, co prawda. Nie miałem czasu ani wam go zaprezentować, ani, ani e, gdzieś dalej nim wyjechać. Dzisiaj to jest taka pierwsza, dalsza podróż. Tak to był użytkowany wokół komina. Krótkie dystanse, gdzieś do około trzydziestu do czterdziestu kilometrów od miejsca zamieszkania. Dzisiaj jedziemy z minus dwieście, dwieście pięćdziesiąt kilometrów, zależy od tego, gdzie się zatrzymam. Jeżeli chodzi o sam zakup, rozważałem też Volvo, już takiego dosyć dużego, już nie chciałem żadnego multivana typu Galaxy, Land Rover Discovery, by przemyślane w ten sposób, że e, no uwzględniam, jakby to powiedzieć, naprawę silnika, jeżeli miałoby do tego dojść, bo wiadomo, że te silniki owiane są złą sławą, ale też z drugiej strony, jak zagłębimy się w to, to wychodzi na to, że tak naprawdę jest tam jeden do dwóch procent awarii, jeżeli chodzi o te silniki. Mówię tutaj o jakichś pękniętych e, wałach, wróconych panewkach, także przemyślane pod tym kątem, że auto spełnia po prostu nasze oczekiwania, jeżeli chodzi o gabaryty, o ten napęd. Podoba nam się wizualnie, em, jesteśmy w razie czego przygotowani na ewentualną naprawę tego silnika. Dołożymy wszelkich starań, żeby nie miało to miejsce, tak? Ale trzeba na pewno mieć to gdzieś z tyłu głowy, że może takie coś się wydarzyć. Aczkolwiek, tak jak wspomniałem, dostałem jakieś tutaj instrukcje e, z warsztatów zajmujących się tym autem, jak można w mniejszym bądź większym stopniu no, ominąć, tak, tą przypadłość.
I zobaczymy, jak to będzie. Lubię eksperymentować z autami, bawić się tą motoryzacją, no i stąd te zmiany. Jak nie Ford, to Land Rover, teraz yy, powrót do marki. Że te auta są już wiadomo leciwe, ale no fajnie się użytkuje, fajnie się nimi jedzie. Eee, człowiek szybko się przyzwyczaja do, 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 do wygody. No i powiem szczerze, mimo tego, że jest to leciwe auto, to nawet z jednej strony mi to w sumie odpowiada, jeżeli chodzi o brak tej ekologii typu D P F, jakieś AdBlue i tak dalej, i tak dalej. Bo to, to, to <laughs> idealnie by było, jakby to auto też paliło pięć litrów jak taki Ford Galaxy, ale no bądźmy realistami, tutaj, tutaj w granicach dychy teraz akurat mam dziewięć trzy i to jest średnia z przykładowo ostatnich, nie wiem, tam pięćset kilometrów i to była jazda trochę po mieście, trochę po trasie, tak jak wspomniałem wcześniej, około czterdziestu kilometrów gdzieś tam od miejsca zamieszkania, także, także taki cykl, jakbym powiedział, troszeczkę mieszany. E, ale wracając do tego, no auto spełnia na pewno większość jakichś tutaj moich oczekiwań, masa miejsca, zobaczymy jak to się sprawdzi w, no, w dłuższej perspektywie. Nie przedłużając, jedziemy wspomnianym Discovery, przebieg trzysta czterdzieści trzy pięćset na dzień dzisiejszy, oryginalne auto sprowadzone jakiś czas temu, w jakimś stopniu doinwestowane przez poprzedniego właściciela, za mojej kadencji zrobiony serwis skrzyni, silnika, e, zmienione opony na A T. Cały czas je, można powiedzieć, testuję, uczę się go i, i obserwuję, co jest do naprawy, co jest do wymiany, e, jak to auto się zachowuje. No tak jak wspomniałem, dzisiaj jedziemy w dłuższą trasę, dotychczas najdłuższą, bo około dwieście do dwustu pięćdziesięciu kilometrów w jedną stronę. Przewiduję zostać na noc, powrót jutro, no jak będzie fajnie i pogoda dopisze, może pojutrze. Dzisiaj mam zamiar wykorzystać ten samochód jako kamper i kulamy się, toczymy się do przodu, jedziemy na lawecie, tło się przysuwa i widzimy się nad morzem. I tak oto dojechaliśmy. Pogoda naprawdę super. O, już morze słychać i widać. Ludzi raczej nie za wiele, bo były dwa auta na parkingu. Także udało się. Jeszcze pozostał tylko powrót. Mam nadzieję, że też będzie bez większych problemów. O, zobaczmy, co się dzieje na plaży. Czy ktoś będzie, czy nie? A, dwie osoby chyba. Po prawej, dwie po lewej. O, z tyłu coś tam się dzieje. Ale ogólnie cisza i spokój. I bardzo fajnie.
Życzę Wam miłego dnia. Ja sobie chwilkę usiądę. Pozdrawiam, hej. Właśnie sobie wróciłem z plaży. Chwilę relaksu. Taki wyjazd generalnie dwudniowy. Miałem jechać ze znajomym. To się plany pozmieniały. Jestem generalnie sam. Okolice jak widać. Mi się podoba, nic więcej mi nie potrzeba. Morze tuż za tym laskiem. Sobie stoję. Nie będę wam pokazywał generalnie środka, ale e, podłoga jest rozłożona na płasko, już przygotowana do spania. Po powrocie akurat grilla zrobiłem, kawka. I co? Chwila przerwy, za chwilę jakiś spacer, do książki i, i relaks. Także tak to wygląda na tę chwilę. Jutro mam plan e, jechać jeszcze w jedno miejsce. Nie wiem, czy się uda. Zobaczę, jak prognozy się zweryfikują, jeżeli chodzi o pogodę i jak przebiegnie noc. Jeżeli chcecie coś więcej wiedzieć o autku, dajcie znać. Póki co jeździ, mam nadzieję, że jak najdłużej. Więc korzystam z zalet tego auta i odpoczywam. Pozdrowienia. Na razie, hej. Witajcie kolejnego dnia. Wstałem o siódmej sześć. Jeżeli chodzi o samo spanie, generalnie tą pierwszą nockę nie było najgorzej. Trochę połamany, trochę wygięty, ale jest ok. Akurat jest fajna temperatura. Yy, też jest około osiemnastu do dwudziestu stopni obecnie, ale, ale w nocy było troszeczkę mniej, fajnie się spało, nie było zimno, nie było gorąco, więc yy, to pomogło. Naprawdę nie jest źle. Myślałem, że będzie troszeczkę gorzej. No i co? Zaraz przejdę się nad morze. Zobaczę, jak tam sytuacja wygląda. Kawka i dalej w drogę. Także widzimy się później. O, tam sobie ktoś kamperkiem stoi, widzicie? I tutaj takich kamperków ogólnie. Ja stoję tam.
Takich kamperków generalnie jest yy, kilka, tak jak widziałem, co kilkanaście, kilkadziesiąt metrów poparkowanych, więc widać, że ludzie jeżdżą i korzystają. O, tu jakiś pan sobie z rowerkiem dla zdrowotności, z pieskiem. Dobry. Słychać stąd falę, szum morza, ale powiem szczerze, że póki co poza sezonem tutaj, zresztą pewnie w większości miejsc to jest rewelacja. Cisza, spokój, ptaszki ćwierkają. Ładnie. Może zaraz tutaj za tym lasem. Nie wiem, to jest czterysta metrów. Z rana idealny na spacerek. Zbliżam się do wejścia. Przy wejściu kolejny kamperek. Chyba nie są to Polacy. Widać, że są po rejestracji. Widzimy się na plaży. Zimno. Jak zawsze zresztą w Bałtyku, ale dramatu nie ma. Okej. Ja uciekam na śniadanko. Widzimy, słyszymy się później. Okej, miejsce ogarnięte, posprzątane. Lepiej jeszcze niż je zastałem. Powolutku można się zbierać i ruszać w drogę do domu.